Odkrywam siebie inną. Takie sceny już mam za sobą w teatrze.
Jesteśmy po kolejnym odcinku Tańca z Gwiazdami. Przeszliście, ale byliście no taką chyba zagrożoną parą, bo zostaliście w tej ostatniej dwójce. Jakie to były emocje? No bo jednak chyba stres wszedł wtedy.
Znaczy, Michał. <laughs>
<laughs> Ja już słysząc tą muzykę od odpadanki, to już mam ciarki na plecach, bo już ją doskonale znam, więc nawet jak się nie jest na tej zagrożonej pozycji, to dla mnie to są duże emocje. No my byliśmy z siebie bardzo dumni, daliśmy z siebie wszystko, więc jaki werdykt by nie był, ja byłem bardzo dumny z Basi, z tego, jak dzisiaj zatańczyliśmy, jakie show zrobiliśmy, więc ja miałem takie, niech się dzieje wola nieba, ale jesteśmy dalej, więc tak najwyraźniej miało być i jeszcze zatańczymy tutaj dla państwa.
Mam nadzieję, że będzie też show.
Będzie show, Basia!
Ja też widziałam, że inni uczestnicy bardzo mocno was dopingują. Naprawdę te krzyki tutaj z widowni rewelacyjne i chyba naprawdę znaleźliście nić porozumienia z innymi parami, prawda? To jest taka rzeczywista przyjaźń.
Tak, to jest niesamowite, co nas łączy. To się rzadko zdarza, żeby w takiej grupie było tyle sympatii, przyjaźni, takie emocje pozytywne, tyle wspaniałych słów, jakie usłyszałam pod swoim adresem od tych dzieci, które <laughs> przecież mogłyby być moimi wnukami i wnuczkami albo no dziećmi po prostu. To jest cudowne. Mnie to bardzo buduje i chciałabym, żeby taki przykład nasz, mój i Michała, który jest przecież, <laughs> mógłby być moim wnukiem, <laughs> cudownym zresztą, i go adoptuję.
<laughs> Tak, po programie Basia mnie adoptuje.
<laughs> Tak,
<laughs> Już mamy ustalone.
że jest taka nić porozumienia, że się naprawdę szanujemy i nawzajem jakoś podziwiamy. To jest cudowne i czerpiemy z siebie. Ja bardzo, nawzajem. Ja bardzo, bardzo dużo zyskałam już od tych młodych, utalentowanych, cudownie mądrych, inteligentnych młodych ludzi.
Ta choreografia, którą zaprezentowaliście w tym odcinku, była bardzo sensualna. To odkrywanie, ściąganie płaszcza. Czy pani Barbara Bursztynowicz odkrywa swoją kobiecość w Tańcu z Gwiazdami na nowo?
Znaczy, odkrywam siebie inną. Takie sceny już mam za sobą w teatrze, ale tutaj w połączeniu z muzyką, z tańcem, z takim cudownym partnerem, Któremu patrzę w oczy i widzę odbicie siebie najlepszym, jakby najpełniejszym wydaniu kobiecości. To jest rzadkość, przecież znowu powtarzam, jest duża różnica wieku, ale my się potrafimy jakoś odnaleźć, prawda? Odnaleźć.
Ja już w ogóle zapomniałem, że między nami jest taka różnica wieku, po prostu ja mam treningi z Basią jak z każdym innym, robimy figury jak każde inne.
Tak.
Ja już w ogóle zapomniałem, że jest jakaś taka duża różnica wieku między nami, bo naprawdę tworzymy super rzeczy i wiek nie ma tu znaczenia.
Ja też widzę na twoim TikToku, na twoim Instagramie, że tych takich zabawnych filmików z udziałem pani Barbary pojawia się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kto to wymyśla? Ty czy pani Barbara?
Michał wymyśla takie głupotki, a ja się <laughs> poddaję i bardzo się cieszę razem z nim. <laughs> Oboje się potem śmiejemy w głos <laughs> z tego.
Tak, jest to taki sposób na troszkę rozluźnienie tej atmosfery, bo wiadomo, presja jest duża, czasu mało. No i też chcemy pokazać widzom siebie z innej strony, że mamy dystans do świata, chcemy zarażać uśmiechem, śmiechem i nieść taką pozytywną energię, bo takimi ludźmi jesteśmy na co dzień i poprzez te social media mamy możliwość pokazać to po prostu nasz dystans do świata, nasze poczucie humoru. I myślę, że ludzie to chwytają, kupują i są w tym z nami, bawią się razem z nami. I o to w tym programie chodzi, żeby to była zabawa, wspaniała przygoda na lata, którą będziemy wspominać latami.
Oczywiście.
W tym filmie poprzedzającym wasz taniec był bardzo taki trudny moment, o którym pani opowiadała, mianowicie to odejście z klanu i płacz. Przestała się pani bać płakać, bo wcześniej była taka blokada, prawda?
Tak, w ogóle myślę, że my nie jesteśmy przyzwyczajeni do wyrażania uczuć smutnych. Chowamy ten smutek przed światem, przed najbliższymi często. I dusimy w sobie te negatywne emocje, ale to nie może trwać długo, bo myślę, że najlepszym oczyszczeniem z trudnych myśli i no nie traum, bo to nie była trauma, tylko taki smutek odejścia od czegoś, z czym mnie łączyło naprawdę bardzo, bardzo dużo, a szczególnie z widzami, to jest, był i jest w dalszym ciągu rodzaj żałoby, którą muszę odbyć po prostu. No i tyle.
Bo poszła pani w nieznane tak naprawdę.
Tak, poszłam nieznane, ale okazuje się, że los jest dla mnie łaskawy. Znalazłam się tutaj, poznałam Michasia, poznałam tutaj tych cudownych ludzi i poznaję siebie zupełnie inną. <laughs>
Trzymamy kciuki, żeby jak najdłużej można było panią oglądać na antenie Polsatu i w Tańcu z Gwiazdami. Ja bardzo dziękuję za rozmowę i życzę wam wszystkiego dobrego. Dzięki wielkie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.